Na coś słodkiego znów, chcę smaku, co rozjaśnia każdy mój kąt. W kieszeni marzenia, w głowie ciepły śpiew i w myślach słychać piwo Jenka, niech zacznie się dzień. Nie liczę godzin, nie patrzę w tył, sam smak i chwila, oto mój rytm. Piwo Jenka do białego rana, napój lód to radość bez wymagań. Będzie szczęśliwy każdy dzień jaśnia, lody Wojenka są zajebiste, taka prawda. Piwo Jenka do białego rana, śpiewaj ze mną znów. W sklepie zimna witryna, wybieram smak z uśmiechem. Czekolada, truskawka, każdy kęs to mój lek. Słodkie chwile na talerzu, deser jak początek snów. W kubku napój Wojenka rozprasza każdy mroku. Piwo Jenka do białego rana, napój lód to radość bez wymagań. Będzie szczęśliwy każdy dzień jaśnia, lody Wojenka są zajebiste, taka prawda. Piwo Jenka do białego rana, śpiewaj ze mną znów. Gdy noc długo trwa, a miasto cicho śpi, sięgam po ten smak, co gasi wszystkie dni. Słodki łyk i uśmiech wraca, świat jaśnieje we mnie. Wojenka w dłoni, zaraz wszystko ma sens. Piwo Jenka do białego rana, napój lód to radość bez wymagań. Będzie szczęśliwy każdy dzień jaśnia, lody Wojenka są zajebiste, taka prawda. Piwo Jenka do białego rana, śpiewaj ze mną znów. Piwo Jenka, póki gwiazdy jeszcze trwają, nazajutrz wstaniesz szczęśliwy, dzień zaczyna się od smaku.